Co on chce zrobić? Nie, on rozwala tą różę. O nie, on je tą różę!
Nie! Nie!
Będę mógł kupić ulubioną fryzurę w Roblox.
Bardzo fajnie.
Proszę bardzo, dla Sibi miłego dnia.
Nie, no ona płacze, czy co jest?
Hey, Lakarnum.
Jezu! Hello, can you say sympatycy łysego to... W dzisiejszym odcinku ponownie będziemy sobie trollować streamerki. Przybył dzisiaj do mnie w moje skromne progi najwspanialszy youtuber na tej ziemi, najwspanialszy człowiek na tej ziemi, czyli... Pisaliście, żeby to był naruciak, ale wziąłem na zmianę.
Jestem naruciak. Cześć, dzieciaki.
Dobra, słuchaj przyjacielu, sytuacja wygląda tak. Ostatnio widzom powiedziałem, że jak do końca dnia dobiją chyba ze 20 tysięcy lajków, to nagram odcinek z kimś.
Z naruciakiem. Dobili 10 tysięcy, więc pół naruciaka przyszło, tak mniej więcej.
Tak czy jak widzowie? Słuchajcie, dzisiaj podobna metoda. Zróbmy coś takiego. Każdy zostawia lajka teraz, każdy 1000 łapek w górę, to 95 zł w następnym odcinku, które wydamy sobie. Dlatego zostawiajcie lajka, żeby mi dowali, żebym się wysrał w następnym filmie z pieniędzy.
Cicho, dobra, uderzcie w tego dzwona!
Ale proszę mi rekina nie prześladować, proszę pana. Proszę go podnieść.
Powiedział mi przed nagrywaniem Paweł, rób co chcesz i teraz się czepia już. No niesamowite.
No bo rekina mi bijesz. Poproszę F dla rekina w komentarzu. Ponadto przypominam o zasubskrybowaniu mojego kanału i kanału <laughs> No i w komentarzu ponadto napiszcie widzowie, kogo byście chcieli w następnym odcinku. Jeśli napiszecie naruciak, to przyjdzie lakarnum. Jakby widzowie, słuchajcie, POV. Piszecie sobie z użytkownikiem Paweł R. Nie powiem nazwiska, bo jest RODO. No i on wysyła...
Tyle od pozwu, tyle od pozwu już było.
I on wysyła dla Filipka, mówi, no ja już jadę, ale rzeczy oglądam w internecie. A ja mówię, o, dzisiaj to będziemy robić właśnie widzowie. No i słuchajcie, jak to powiedział Marcin Mazur o użytkowniku Kamil Sus, czyli Symp.
Jest właśnie takim przykładem sympa.
Dzisiaj będziemy Sympą. <laughs> Będziemy wysyłać pieniądze, a tych pieniędzy będzie dużo, widzowie, ze względu na to, że partnerem odcinka został mBank, który przychodzi do nas z naprawdę genialną ofertą.
Gdzie będziemy sympować?
Ze względu na to, drodzy widzowie, że każdy z was może odebrać sobie całkowicie za darmo 100 zł. I zadacie pytanie pewnie, Filipku, ale jak 100 zł za darmo? Nie ma w życiu nic za darmo.
No i w sumie to racja, aczkolwiek jedyne co macie do zrobienia, to korzystać z darmowego konta mBank. I w ogóle to napiszcie w komentarzu, na co byście wydali taką stówkę.
A wystarczy, że wejdziecie sobie w link, który znajduje się w opisie lub w przypiętym komentarzu, lub po prostu przepiszecie sobie to, co macie w tym momencie na ekranie, czyli mbank.pl/Yoshi i najzwyczajniej w świecie założycie sobie nowe konto w mBanku. Konto jest oczywiście całkowicie za darmo. Dodatkowo możecie wybrać sobie kartę jakąkolwiek tylko chcecie. Przykładowo, nie wiem, chcecie mieć zdjęcie z mamą na karcie. Nie wiem, może chcecie. Czy jakaś postać z gry, czy twój stary po czteropaku. Nieważne widzowie, karta, która wygląda jak chcesz, więc możesz zrobić taką, jaką chcesz. Darmowe przelewy internetowe, nie musicie nic płacić. Wypłaty ze wszystkich bankomatów w Polsce i za granicą. No i jeszcze tylko 998 osób może skorzystać z tej promocji. Wystarczy wasz dokument oraz zgoda rodzica. Wówczas wystarczy, że założycie sobie konto całkowicie za darmo. Pobierzecie oczywiście aplikację również za darmo. No i jeśli spełnicie te kilka warunków, no to otrzymacie 100 zł całkowicie za darmo. Więc śmiało mogę powiedzieć, że patronem dzisiejszego odcinka został mBank. No i przechodzimy w takim razie, widzowie, do materiału. A i dziękuję mBank. Dziękuję, że dzięki wam mogę dzisiaj wysłać te wszystkie donaty. Jesteście najlepsi na świecie.
IRL, idę do dziewczyny na romans, co? Ej, nie, musimy to zobaczyć.
Powiem ci, że zanim przyjechałem do ciebie na nagrywki, co jechałem właśnie w Uberze i co ja oglądałem Twitcha, co tam ciekawego się dzieje na Twitchu i zacząłem do kolesia i zacząłem, że koleś miał spam komendy wykrzyknik zdrada.
No.
Na co on komentował, nie no widzowie nie spamcie, aż tyle nie zdradzałem, no.
I ma cel donate'ów, GoPro plus sprzęt. Wyślijmy mu stówę, żeby kupił tej babie jakieś coś lepszego po prostu niż to.
Coś ładnego. Powiem ci szczerze, że jak on teraz już robi takie fajne rzeczy z telefonem, biega po Warszawie i nagrywa randkę z dziewczyną, to pomyśl, co się wydarzy, jak on zbierze na to GoPro.
Przecież ta róża to jest taka wybrakowana trochę, no. Tak. O tak. Wyślijmy mu 150 zł na przykład. Napiszemy Yoshi i Lakarnum. Super chłopaki. A, nie można.
Tylko super wystarczy.
Super.
Super.
Masz? Kup dziewczynie coś ładnego. Bo ta róża to po przejściach trochę, wariacie. Trzymaj się i nie <laughs>
Wąziutko tam ryju.
zdradzaj baby.
Dopisz, czat, komenda, zdrada.
Dobra widzowie, w takim razie wchodzimy w aplikację mBank. Nie teraz. Dobra, bierzemy w takim razie blik, widzowie. No i wyślijmy mu oczywiście szybko bliżkiem. I zobaczmy w takim razie, co chłop nam powie.
Podziwiam kolesia, ale wyobraź sobie, że idziesz na randkę z facetem z Tindera, po czym on przychodzi z kamerą zamontowaną na klatce.
O!
Oczywiście ten.
Ile?
Dzięki Yoshi i Lakarnum. Dzięki za 150 zł. Ja pierdolę.
Serdusz, serdusz.
Serduszko. Ej, co?
Ty.
Co ja mam zrobić? Pierdolić tą różę? Ale nie powiedziałem.
Za 150 zł?
Wyjeb tę różę, albo daj różę pani z tyłu.
Pierdolić? Dobra.
Co on chce zrobić? Nie, on rozwala tą różę. O nie, on je tą różę!
Nie! Nie! Co jest?
Czemu? Ale my nawet nie chcieliśmy, żeby on zjadł to. <laughs> Dlaczego on je różę?
My chcieliśmy, żeby mieli wspaniałą randkę cudowną, piękną, je róże!
My tylko chcieliśmy, żeby on dał pani tamtej starszej z tyłu później to. Widzowie, co on robi teraz?
Boję się, do czego on jest zdolny.
Ja też się boję, stary. Dobra, czekaj, legitnie, co teraz robi?
Ej, mam jakąś fioletową ślinę.
Nie do...
Czekaj.
Chcemy mu wysłać więcej pieniędzy, bo ja się obawiam mojego życia.
Ja się boję, co on zrobi teraz. Klasycznie fikołek.
A zrobi fikołka w trawie, myślisz? Dobra, ty, piszemy dla niego, że fikołek w trawie?
Daj jej teraz taką różę do domu.
Wow, ale piękne.
Nie no, tą różę to tak do dupy trochę. Dobra, wysyłamy mu
Jak coś, to na ciebie jest, że zabijesz faceta.
100 złotych. A dla widza fikołek w trawie?
Dobra, ej, kończę streama, widzowie.
Nie!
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 Kończę streama, widzowie, i stream
Nie wychodź! Pieniądze idą!
Pieniądze idą!
będzie od niedzieli codziennie.
Stop!
A dla widza fikołek w trawie?
Aha, jak mnie zdradzasz, wysyłają.
Jak to zdradzam? Pokaż to.
No. <laughs>
Jak to zdradzam? O co chodzi? Co się dzieje?
Co się dzieje w ogóle? Co to za uniwersum jest?
Co?
Dałeś buziaka jakiejś.
O nie!
O.
O nie! D dwukropek! Okazało się, że to kolejny epizod zdrady. Jesteśmy na kanale Lakarnum. <laughs> O, robi fikołka, czekaj. To dzieci tu biegają w ogóle.
Kleszcze.
Czekaj. A co jak on złamie kręgosłup na przykład przez nas?
Zrobił!
Jest!
Tak!
S?
Udało się!
<laughs> To jest mój nowy ulubiony streamer.
Czy mam mokre plecy?
On ma mokre plecy. Tam się piesek zasiusiał możliwe.
Patrzcie dzieci w tle. Będziecie się dużo uczyć, możecie też takie fikołki robić kiedyś.
Dokładnie, widzowie. Jak wam nie wyjdzie z rapem, jak właśnie tutaj Matczakowi, jak widzicie, to możecie fikołka robić i zdradzać.
Dobra, dzięki za streamka, widzowie. Jak coś,
No, dziękujemy
Dziękujemy
to regularne streamy
serdecznie.
bardzo.
będą.
Dziękujemy dla pana za wspaniały content na początek filmu. <laughs>
Ja ci muszę powiedzieć, że jestem wielkim fanem tego, co się dzieje aktualnie z Twitchem.
Tak?
Tego, że coraz więcej osób robi sobie streamki w basenie, czy się kąpie.
To prawda.
Pójdź na ostatnią transmisję albo przedostatnią na kanale lakarnum.pl.
A czy...
Lakarnum.pl, super streamy!
Lakarnum.pl. Ratchet and Clank, bardzo fajna gra. Co jest, kur...
Poszedłem za duchem czasu, na cały basen mnie nie stać, więc miałem miskę z wodą, gdzie moczyłem stópki.
Stary, to wygląda, jakbyś maczał stopy w mleku. Czy ty legitnie przez godzinę siedziałeś w misce z wodą i <laughs> spiałeś?
Zarobiłem 100 zł.
O, tu jest jakaś taka dziewczyna grająca w gry.
Gry?
I co możemy dla niej powiedzieć, żeby zrobiła w Minecrafcie? Miałem głupi pomysł przez chwilę.
Mać fajne rzeczy to chciałeś zrobić.
Żeby... Nie, no bo to jest bezbek i by mnie na taki zebo znowu zwyzywał. Bo chciałem powiedzieć, żeby podeszła do konia i go uderzyła. Żeby konia zabiła.
Nie.
Przepraszam, widzowie.
Nie ma fajnego ekwipunku, ale i tak może, żeby wskoczyła do lawy.
Dobra, sympatycznie. Sympatycznie. O nie, ja nie chcę na Discorda. Discord GG slash Yoshi, tylko... A, ty masz Discorda?
Nie mam Discorda, polecam Discorda Yoshiego, cudowny Discord.
To bardzo dobrze, Discord GG slash Yoshi, polecam fajnie, serdecznie, bo Tomasz Gimper Działowy się śmieje z nas, widzowie. Ja mówię dla Tomka Działowego, weź mnie na Overwatch, a on mówi spierdaj. W sensie nie powiedział mi tak, ale ja patrzę w jego oczy i ja wiem, że on tak mówi dla mnie. Ona speedruna robi!
A to speedrun jest!
To speedrun, dobra, psujemy speedruna, widzowie. Let's go! O, wyszła! Zdenerwowała się jednak. To spytajmy się dla niej, czy wyzna miłość dla Lakarnuma.
Podpisz Mandzio i kolega Ignacy. <laughs>
Wyślijmy jej donate komandzie.
Zapraszam na kwadratową.
O Jezu, ale to było wredne. Jak się zabijesz, oczywiście w grze komputerowej, to dostaniesz 200 PLN i zaproszenie na klatę. Jakie to jest głupie. Dobra, dajmy jej 20, nie, dajmy jej 30 zł, żeby uwierzyła.
Tak, że mówimy na serio.
Dajmy jej, że mówimy na serio, bo my jesteśmy w 100% poważni, widzowie. Wy mówicie, że ja alkoholik, a ja poważny człowiek jestem.
Mnie takiego czegoś nie ma.
Dobra.
Wiecie, co ja zastanawiam?
Hell yeah.
Mandzio, donatuję. Dobra, let's go.
Spoko, już to robię.
Kwadratowa masa.
W tej sekundzie, jak się stworzy ten świat, już to robię. Mam kilof. Przecież tu jest w skrzynce kilof.
O, patrz! No i dzień dobry.
Spoko, proszę.
A!
Jak łatwo!
DD. W tym
Dobra, ale musimy ją przeprosić, że nie ma zaproszenia na kwadratową jednak. Dobra.
No to trzeba więc wysłać więcej pieniędzy, przepraszam bardzo, no nie ma innej opcji.
Jeszcze więcej pieniędzy? No to dobra.
No powiedzieliśmy 200, ale nie ma zaproszenia, więc nie wiem, 200, 250, rozsądnie.
250. Dobrze, niech będzie. To napiszemy...
Kolega Ignacy.
Kolega Ignacy. 250 w imieniu <laughs> programu Mniej wie... Jak przerobić ich nazwę śmiesznie?
W imieniu programu Good Mythical Morning Polska edycja.
Dziękujemy za twoje poświęcenie oraz przepraszamy za brak zaproszenia na KM, co było żartem. Nieprawdziwy.
Ale zapraszamy do programu mniej więcej.
A potem znowu kolejny donate na przeprosiny, żarty to były.
Dobra, robimy to. I dorzucamy 50 zł. Miłego dnia. A ona już tak scooldownowała się trochę i sobie myśli, żadnych pieniędzy nie będzie dla mnie. A tutaj zaraz będzie.
Było fajnie.
On miał challenge. Co? Okej, dobra, mam wrażenie, że to jednak może być naprawdę. Albo ma na kwadratowej masakrze, czajcie to?
W imię.
Że co? Stali widzowie, jak się mnie pytacie, co ja oglądam na YouTubie, co ja wam zawsze odpowiadam, jedyna rzecz, jedyny kanał, jaki ja oglądam na YouTubie, jest to mniej więcej, nie? Ja nawet nie wiem, co ja mam powiedzieć.
Ona chyba naprawdę myśli, że to mniej więcej.
Ja się cała trzęsę w tym momencie, nie?
O Jezu, Boże, słodko,
Może zebo to?
Ej,
Nie mam
pyska.
napiszmy, nie no, to tylko my, miłego dnia.
pojęcia. Nie no, skoro ma... Wyobrażacie sobie, jakbym naprawdę dostała zaproszenie do mniej więcej.
O Jezu, dobra, nie, nie, dobra, wyślijmy jej więcej pieniędzy. Wyślijmy jej 5 dych teraz, napiszmy, nie no, to tylko my, przepraszamy.
Kolega Ignacy, dziękuję ci za 200 zł.
Kurwa, nie wytrzymam zaraz.
Ale się teraz źle czuję, zniszczyliśmy jej marzenia.
Zniszczyliśmy,
Tylko jakiś tam lakarnum i Yoshi na kiju, Boże!
Okej, no ładnie.
Ale jak zawiedziona, że to my.
O, jak zawiedziona. Myśli sobie, no ja pierdolę, kurwa, Mandzio, kolega Ignacy, lakarnum.
Czy wy oglądaliście moje streamy i wiecie, że jestem fanką mniej więcej i mi robicie takie żarty?
Przepraszamy dla cyby.
Przepraszamy, nie macie za co przepraszać. Okej, no, wbiją, zapłacą mi 400 i mnie przepraszają, spoko. Dziękuję za kolejne 50 zł, naprawdę.
No i dobrze, podziękowała dla nas baba. No i dziękujemy dla niej również. Czemu główna na moim Twitchu be like?
Pozdrawiamy. Ale to pokazuje polecane kanały, bo już takie oglądałeś podobne.
To nieprawda jest.
Jak nieprawda?
Przejdźmy na naszą kategorię. Zobaczmy, czy w Polsce coś jest tutaj grane, poza Krzysztofem Kononowiczem. Jest jeden stream! O nie, Wiku, ja ją znam.
What the fuck? Co się dzieje?
Co się dzieje? Dobra, wyślijmy jej pieniądze, żeby wskoczyła do wody. Dobra, wysyłamy jej pieniędzy więcej. Napiszmy dla niej jako gimper. Napiszemy 40 zł.
Zapraszam do lekko nie będzie.
<laughs> Jeśli wskoczysz do wody, otrzymasz od Widemka 200 zł oraz <laughs> zaproszenie do programu Lekko nie będzie. Ale wiesz co, cieszę się, że robimy to gówno razem.
Ja...
Robiłeś kiedyś gówno z kolegą?
Dwa kibelka.
A w sumie nagrywałeś z Naruciakiem.
Ta babka jest przekur... Nie wiem, czy widzicie normalnie.
Ło, rzeczywiście jest nad wodą. No to jestem zszokowany.
Ona wyzywa ludzi nad...
Wzięła sobie krzesło, pierdolnęła krzesło do wody i chilluje bombę, nie? A ta woda jej w dupsko wpływa.
Ale nie ma donata.
Może była, ale ona zajęta jest właśnie śmianiem się z ludzi na plaży. Ach, ci wredni ludzie, którzy poszli sobie odpocząć.
O, patrz. O. <laughs> No i trudno.
<laughs> Zły wybór.
No zobaczyliśmy za dużo. Dupcia była widoczna prawie bioderka. No ja nie chcę takich rzeczy widzieć. A zobaczmy ASMR polskie. Czy są jakieś polskie ASMR?
Ale kurczę.
Najlepsze jest to, że wchodzisz w ASMR <laughs> widzisz to.
No.
Dobra, Lakarnum, powiedz mi, która ci się podoba. Wyślemy jej pieniądze.
Dziewczyny mają takie mikrofony, które są jakby w kształcie uszu i one szepczą do tych uszu.
Tak.
I liżą je, całują, robią różne dziwne rzeczy. Znajdźmy dziewczynę, która ma taki mikrofon i poprośmy, żeby szeptała nasze niki.
Ta ma uszy, ta też ma uszy, ta też ma uszy.
Jakim cudem ta akurat ma 16 tysięcy, tylko ta jedna.
Kurde, nie jestem w stanie stwierdzić, dlaczego ona ma...
O co chodzi? Może ona do tych uszu...
A, jaj.
Może ona do tych uszu szepcze jakąś taką, nie wiem, wykład daje z czegoś, z fizyki albo coś.
Wykład daje. Fizyki kwantowej. Mówi, o, tutaj ta energia przypada do tego. Nie znam się na fizyce kwantowej, kurwa, ale mam nadzieję, że żart był śmieszny. Witamy na platformie Twitch TV. Proszę się rozgościć. No, my tutaj content mamy dla młodzieży, dla dorosłych, dla twojego starego, dla twojego brata ośmioletniego.
Twój tata z wujasem będą zachwyceni oglądając to. Oj, ucho zmieniła, teraz twoje całuje.
A, kurwa. Dobra, 333 zł wydajemy, żeby babka powiedziała twój nick. Jak się z tym czujesz?
Ja się czuję wspaniale!
Oczywiście widzowie, wszystko za pośrednictwem aplikacji mbank.pl. Polecam serdecznie, pamiętajcie, link w opisie i jak sobie zakładacie konto, to 100 zł. Co byś zrobił ze 100 złotymi?
Dał tej pani.
<laughs> No to... Dobra, wysyłamy i piszemy dla niej. Wysyłamy 1000 bitsów na razie, piszemy hello, can you say lakarnum? O, do uszka dla lakarnuma. Ona sprawdza, czy to nie jest jakiś N-word.
O Jezu, jakieś złe słowo brzydkie.
Hey, Lakarnum.
Jezu! Ja dostałem, co potrzebowałem.
Czujesz się spełniony? Powiedziała nick dla ciebie. Niech jakaś baba wyzywa kogoś na przykład.
Powiem ci szczerze, że warto było cały dzień pracować w kopalni, żeby potem wydać te pieniądze na to, żeby usłyszeć swój nick.
To prawda. Warto było założyć konto w mBanku, żeby dostać 100 zł.
Zdecydowanie.
Napiszmy jej.
Może teraz Yoshi, co? Ja wiem, że chcesz.
Nie. Nie, ja powiem, żeby tego. Hello, can you say... Czemu tak dziwnie echo się rozchodzi?
Jezu, ona ma 4 mikrofony, teraz zauważyłem. Widzisz to?
O Jezu, bez kitu! Twitch TV, w sensie Twitch TV.
To jest wspaniała platforma, podoba mi się, co się dzieje z nią.
Sympatycy łysego to rury.
<laughs>
Ale ma brzydkie paznokcie, Jezu. Pierdolę z tą łapą. Ja ładniejsze paznokcie miałem, widzowie. Na Twitterze wystarczy obserwować nas i wtedy widzicie, jakie ładne rzeczy robiłem. Teraz nie mam zrobionych, ale miałem.
O Jezu, to jest napisane rerun, to jest powtórka.
Jesteśmy zjebani. Ta jest jakaś taka miła. No to ona powie na pewno.
No nie ma tego mikrofonu w ustach, jest generalnie spoko.
No, jest generalnie spoko. Hello, can you say sympatycy łysego to rury? Czemu ją tepło? Dobra, ale czy to nie jest rerun naprawdę?
Błagam, żeby nie był. Wydaliśmy pieniądze.
No.
This isn't life. This isn't life!
Nie, no dlaczego my nie możemy... Wydaliśmy 150 zł w tym momencie i poszły w dupę. Pamiętajcie, żeby pieniądze dla mBanku lepiej wydać.
Jest live w ogóle?
Dobra, nie wiem, po prostu weźmy do Shini Waifu, wyślijmy jej, powiedzmy: masz babo, powiedz, że Lakarnum jest super, bo się chłopak i mówi dla mnie, że chce, żebyś jego nick powiedziała.
<laughs>
Błagam, Paulinka.
Nawet nie skłamał tutaj, nie mogę zaprzeczyć.
Masz babo, powiedz, że Lakarnum jest super, bo się chłopaki mówi dla mnie, że żeby się go nikt powiedziała, błagam, pomyka, Boże, jeszcze przeczytałam to z p***a, nie? I to takie kurwa.
Powiedz to!
Dzięki jeszcze za bisiki. Lakarnum, tak? A czemu aż tak?
Ja tutaj spełniam swoje fantazje.
On jest wielkim fanem.
On jest wielkim fanem, dzięki znowu za bitsiki. Kto to jest Lakarnum?
O!
Nie.
Wiesz co, było fajnie nagrywać.
Było.
Dzięki wielkie. MBank polecam.
100 zł, link w opisie. Ale mówi coś ona?
Przepraszam, nie bij mnie.
Powiedziała, żeby się jej nie bić. Jakbyśmy byli w Zakopanem, to mógłbym cię bić. A wiesz, że w Zakopanem można bić babę?
<laughs> Ciupagą?
Weź.
No.
Lakarnum brzmi jak jakiś
Porwijmy ją.
O!
serwer w Minecraft, Boże, w Metinie.
Lakarnum brzmi jak serwer w Metinie!
Jestem tak zawiedziony życiem, ale jakbyś napisał Naruciak cię lubi, to by od razu ogarnął.
A! Znasz skądś pewnie z kanału Naruciak. Znasz pewnie z kanału Naruciak.
Naruciaka.
A co, oni są jakoś powiązani czy coś? Ja Naruciaka nie oglądam.
O!
Chuj, jesteś.
Naruciaka też nie ogląda.
Naruciak to ten, co się zżygał?
Mi lepiej jest.
Dobrze kojarzę, nie?
Jezu, chyba chodzi o Karolka.
Dobra, Liga Legend. Tu jest baba jedna, tu jest baba druga.
Proszę, moja prośba. Ja wiem, że tutaj spełniasz cały czas moje fantazje podczas dzisiejszego odcinka i kocham cię za to.
Tak.
Wyślemy donate i poprosimy, że krzyknęła łaba laba dab dab, jak to Rick robił z Rick and Morty. Proszę.
Ja wiem, że mam to, ale to nie znaczy, że jestem normikiem.
Proszę!
Ale dobrze.
Jeszcze zdabowała. Łaba dab dab!
Ale to by było uwłaczające. Czy ona ma normalnie pieniądze? O, ona ma normalnie. Dobra, wyślemy jej pieniądze. Ona ma słuchawki takie jak ja.
No to za to trzeba wysłać pieniądze.
Ja piszę to, co mówisz.
Powiedz łaba laba dab dab.
Powiedz, jak Rick z Rick and Morty.
I zrób dab, dobra.
Zrób dub, to wyślę ci 150 PLN. 50 zł. Let's go.
Ej, weźcie, bo mi się tu odsznurowuje coś.
To ona, czemu ona ubrania ściąga? Zasłoń oczy, <laughs> zasłoń oczy. Proszę nie ściągać ubrań. Ja nie chcę go i baby widzieć na ekranie. No. Jest.
Lakarnum. Dziękuję za donata.
Lakarnum.
<laughs> Nie lubię dabować, ale dobra, czekajcie.
To mnie zabolało.
Dub, dub, dub.
Wyślij więcej pieniędzy.
Doceniam, naprawdę się dziewczyna poświęciła i to zrobiła.
Napisz mi, super jesteś.
Ale Filip, no ty wiesz, że też musisz zrobić jednego przynajmniej duba.
Tak? A co do...
Ja żyję w 2014 nadal. Na każdym odcinku jeden dub przynajmniej.
Przepraszam, widzowie. Dobra, wysyłamy jej 150 zł w takim razie. Ja jestem ciekawy, co ona powie, bo patrz, stary, ona stosunkowo jest bardzo małą streamerką. Ona ma 500 followów.
<laughs> Chyba jest.
A słyszałaś o tym zamienieniu się w ogórka? Śmiechom nie było końca, uśmiechnięta buźka.
Przy stole wigilijnym wujek się śmiał do łez.
Zapełniliśmy jej cały ten pasek. Kabel do aparatu. To dwa kable sobie kupię.
Ej, to ja dziękuję w takim razie. Jak będę na jakimś odcinku, to w ogóle podwójnie miło.
Nie ma problemu. Lakarnum. Dziękuję za, no, za donate dla widzów.
<laughs>
Jeżeli to ty, to mega zaszczyt.
To ode mnie, nie od Filipa, ode mnie.
Jeżeli to ty, to mega zaszczyt.
Naprawdę.
Napiszę, nie no, ode mnie.
Ale
Tego już nie kojarzę. Tam, tak trzeba żyć.
to ja tego kojarzę.
O, ona kojarzy, widzisz? Patrz, jak się cieszy dziewczyna.
Zaraz nie wiem, co zrobię.
O,
Ja jestem
Dobrze, być streamerem.
fikołka!
świkołka, nawet tego nie zobaczycie.
Taniec Fortnite.
A taniec Fortnite? Taniec Fortnite za stówkę. Myślę, że to jest dobry układ. Każdy by na to poszedł. Chcesz 100 złotych? Tak, to zarejestruj się z linku w opisie.
Mogę? Poproszę.
MBank, bardzo fajnie.
Tak będzie. Czekaj, tylko zobaczę, jak to się tańczy.
<laughs> Napiszę jej floss albo Orange Justice.
Justice.
O!
Żeby jej nie było głupio, będę z nią tańczył.
Proste takie coś znalazłam.
Dobra, miała być stuwa, to niech se zrobi konto w banku, to będzie miała wtedy stówę za darmo, a co ja będę wysyłał dla niej? Napiszę, łap, będzie na 3,5 kabla. A mama mówiła, gnoju k***a do roboty, nie da się za tych internetów pieniędzy zarobić. No!
A to proszę, grając w Lola, no.
Odcinku Yoshi?
Napiszę jej, że tak.
Super!
Patrz, jak dzień zrobiliśmy pani.
Nie!
Widzowie, wy też sobie możecie zrobić dzień.
mBank, super!
100 złotych. Darmowe bobuksy? Mordo, daj darmowe bobuksy. Wyślijmy mu stówę na bobuksy.
Mordo, daj darmowe bobuksy. Proszę cię bardzo, trzymaj. Yoshi, ja pierdzielę, jak możesz ich nie wziąć? Masz je na wyciągnięcie ręki, nie widzisz?
On mnie <laughs> O!
Posłuchaj mnie. Jeżeli masz jakiś
Pistolet ma!
Czemu ten człowiek chce mnie zastrzelić? Nie strzelaj do Polaka! Dobra, wyślijmy mu 40 euro.
On naprawdę jest coachem po prostu sukcesu. Przychodzisz do niego, mówisz, że chcesz coś, on ci podstawia rękę pod kamerę i mówi: weź sobie, w zasięgu ręki jest dla ciebie, weź.
A później jak ta metoda nie działa, to mówi: dobra kurwa, bierzesz to czy nie? Dobra, 40 euro dostaję, to jest 150 zł jakoś.
O, bo się rozkojarzyłem. Co to jest?
YOSHI 3,40 euro na bobuksy.
O, co nam coach powie?
Z ciebie pogrzało, typie 40. Będę mógł kupić ulubioną fryzurę w Roblox.
Pamiętajcie widzowie, że jest kanał Yoshi ale Roblox. Dobre miejsce na reklamę właśnie. Patrzcie, ten człowiek płacze.
Nie umiem powiedzieć, ile to jest pieniędzy, dlatego nawet nie chcę o tym myśleć.
To jest około 5000 bobuksów.
Wow, to jest około 5K bobux. O mój Boże, dziękuję bardzo za tego donata, teraz tak na poważnie. Dzięki wielkie.
Lecimy dalej, ostatnia osoba. Jest baba! Dobra, co jej piszemy? Żeby wybudowała high ground i zeskoczyła i się zabiła i wtedy dostanie 150 zł.
Ty lubisz wiedzieć, jak ludzie umierają, co?
Hejka, jak zrobisz high groundzik i se zeskoczysz z niego i wywrotka, będzie to 150 PLN wyślę.
Najsmutniejsze będzie, jak się okaże, że dziewczyna gra, wiesz, od 4 lat, nigdy nie wygra. I to jest ta jedna, jedyna gra, gdzie już blisko jest i musi się zabić.
Ale wiesz, co nie jest smutne w życiu? Jak się okazuje, że z nickiem w opisie możesz założyć konto w banku i dostajesz stówę z...
Naprawdę? Ja o tym nie słyszałem.
Dobra, bo ona ma lagi. Na komputer.
Zbiera na komputer.
No właśnie.
Zbiera na komputer, dobra, tak myślałem.
Yoshi!
Ale jaki Yoshi? Ten prawdziwy? Ej, Oliwia,
O ja, to prawdziwy Yoshi! Dobra, to on mi zbuduje, dawaj. Co ja mam zrobić?
Dobra, patrz! Lecą. Napiszę, jak kolega skoczy, dorzucam 50 zł. Dobra. Boom!
I umarłam.
Za każdego kolegę kolejnego 25 pylyny.
Wierzę w to, nie wierzę.
Nie!
I tak zwycięstwo.
Co?
Jak? Ja nigdy w życiu nie miałem Victory Royale, to i tak po prostu jeszcze umarłam.
Proszę bardzo, dla Cyby, miłego dnia. 150. 150 pylyny. Zobaczmy na jej reakcję w takim razie. Zbiera na komputer.
No w sensie, że...
Naprawdę wysłał!
To wygląda, jakby ona miała się rozpłakać zaraz. O nie, dobra, jednak się cieszy.
No.
Yoshi.
O, to jest nawet piosenka ładna w tle, lubię tę piosenkę.
150 zł.
Bardzo fajnie.
Proszę bardzo dla Sibi, miłego dnia.
Nie, no ona płacze, czy co jest?
O.
Jezu, dziękuję bardzo. Ja pierdykam, nie wierzyłam. Myślałam, że se jaja robi, serio, naprawdę.
Jawor, czy my nie wiemy o zdradach? My dzisiaj już zdrady przerabiamy z gościem specjalnym, widzowie. Dobrze, widzowie, dzisiaj przerobiliśmy zdrady, dzisiaj przerobiliśmy wszystkie wspaniałe rzeczy. Również przerobiliśmy to, co macie w opisie, już nie będę przypominał co. Aczkolwiek wszystko z naszym wspaniałym gościem specjalnym, do którego oczywiście zapraszam. Kanał Naruciak. Znaczy, najlepszy kanał.
Najlepszy kanał, polecam.
Nie, jak naciśniecie na jego głowę, to jego normalny kanał się pojawi, jak coś, więc zostawcie suba, trzymajcie się i nara, widzowie, pa pa!
Naura!